Siema, siemanko, łokieć i kolanko. Jesteście na kanale M M Analiza, miejscu, gdzie poruszamy tematy związane z mieszanymi sztukami walki w nieszablonowy sposób. Jeśli cię to interesuje, zostaw suba i lajka. A dziś na kanale.
M M A. Sensacyjne wojny dwudziestego pierwszego wieku. dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Las Vegas. Hala Apex, ukryta na pustyni Nevady. To tutaj rozegra się jedno z wydarzeń, które może odmienić losy niejednego wojownika. Dana White Contender Series. Brama do największej organizacji M M A na świecie. W dusznej szatni, gdzie cisza aż dzwoni w uszach, siedzi skupiony zawodnik, młodszy z braci Oleksiejczuk. Patrzy w ziemię, jakby szukał tam odpowiedzi. Wtedy drzwi otwierają się z cichym skrzypnięciem. Do środka wchodzi człowiek z jego ekipy. Bez słowa podaje mu telefon. W słuchawce odzywa się głos. Głos, który zna na pamięć. To Kalio Boralio, przyjaciel, filar klubu Fighting Nerds. Mówi spokojnie, pewnie, jakby wiedział, że teraz każde słowo waży więcej niż całe miesiące treningów. Oddychaj, skup się. Jesteś gotów, powtarza. A w tych zdaniach kryje się cała siła i pewność, której wojownik potrzebuje. Chwilę później reflektory uderzają w oktagon. Na deskach staje Oleksiejczuk. Naprzeciw niego przeciwnik, którego twarz znika w cieniu. Wszystko, co złe, zostawił za plecami, za progiem klatki. To tutaj, w świetle kamer, wśród wrzawy publiki, musi pokazać prawdę, bo ci, którzy kpili, którzy wyśmiewali jego treningi w skromnym budynku, nazywając go szyderczo szopą, dziś będą musieli przełknąć własne słowa. On wie jedno, jego droga była właściwa. A teraz nadszedł moment, by udowodnić to całemu światu. Gong. Pierwsza runda rozpoczęta. Polak od razu narzuca swój rytm. Prowadzi walkę pod własne dyktando. W uszach ma jednak słowa przyjaciela, Kalio Boralio. Nie podpalaj się, twój czas nadejdzie. I oto przeciwnik zaczyna się gubić, niczym dziecko we mgle, nagle świadome, że ma pełną pieluchę. Panika w oczach, brak kontroli, każdy ruch niepewny. W desperacji próbuje sprowadzenia, chce przenieść bój do parteru. Ale to błąd zamiast ratunku otwiera bramy piekła. Tak, jakby na wieczór zjadł kebaba na ostro, a rano usiadł na toalecie. Czarek zasypuje go serią soczystych młotków. Uścisk klamry puszcza. Ciało rywala wiotczeje. Sędzia rzuca się, by przerwać akcję i nagle krzyczy: stop! Czy to koniec? Czy może kara?
Chodzi o ciosy w tył głowy, a raczej o podejrzenie, że takie padły. Chwila zawieszenia, czas staje w miejscu, lecz prawda okazuje się jasna. Nic nieprzepisowego nie weszło. Decyzja zapada. Zwycięstwo Czarka. Tego wieczoru młodszy z braci Oleksiejczuk udowadnia światu, hejterom i samemu sobie, że jego droga jest słuszna. A teraz, teraz z kontraktem w rękach ma zamiar namieszać w U F C jako drugi z nieustępliwych Chuk Chuk Brothers.